Posiadasz mały ogród o powierzchni kilku metrów kwadratowych, balkon, taras. Marzysz o posiadaniu drzewa owocowego na swoim balkonie, to jest możliwe. Aby mieć kwiaty w pierwszym roku, trzeba najpierw wybrać swoje drzewo. Jeśli już kwitnie jak tutaj, to jest to brzoskwinia z pięknymi różowymi kwiatami. Czasami kwiaty jeszcze się nie pojawiły, w takim przypadku wystarczy je obserwować. Obserwujesz pąki, często widać mały różowy pączek. To jest nektarynka, więc to drzewo, które zakwitnie. Natomiast jeśli to drzewko karłowate jest prezentowane z liśćmi, w żadnym wypadku nie zakwitnie w tym roku, zakwitnie dopiero w przyszłym roku, ponieważ zazwyczaj drzewa owocowe najpierw kwitną, zanim wypuszczą liście. Jeśli chodzi o jabłonie kolumnowe, to są drzewa, których kwitnienie odbywa się wzdłuż głównego pnia. Są to drzewa, które można uprawiać zarówno w gruncie, jak i w doniczce w momencie zakupu. Dlatego upewnij się, że masz dobre pąki, pąki kwiatowe wzdłuż tego głównego pnia. Genetycznie drzewo owocowe. Karłowate nie jest bonsai, trzeba będzie je przesadzić. Nie zostawiaj go w tej samej doniczce. Jeśli go zostawisz w tej samej doniczce, z czasem zacznie marnieć. Dlatego potrzebuję dość dużej doniczki z ziemią do sadzenia, dobrze zdrenowanej doniczki. Tutaj mamy do czynienia z cynkową balią, ale może to być również doniczka drewniana lub dlaczego nie z terakoty, pod warunkiem, że nie jest mrozoodporna. W trakcie lata trzeba będzie nadal go podlewać i również dostarczać mu nawóz, aby mógł się dobrze rozwijać i przede wszystkim formować owoce. Zaletą genetycznie karłowatego drzewa owocowego jest to, że można je umieścić na bardzo ograniczonej przestrzeni, zajmie mało miejsca, jest bardzo dekoracyjne zarówno ze względu na swoje kwiaty, jak i pokrój i również inną zaletą jest to, że będziecie mogli spożywać owoce.